Czołem widzowie, usiądźcie wygodnie w fotelach i zapnijcie pasy, bo dzisiaj zabieramy Was w podróż do końcówki lat osiemdziesiątych, ponieważ właśnie w tym okresie produkowane były kolumny, o których będziemy mówić w dzisiejszym odcinku. W Berlinie Zachodnim Ronald Reagan przemawia z mocą nadziei,
Mister Gorbachev, tear down this wall.
a w Polsce Jan Paweł drugi po raz trzeci odwiedza ojczyznę. W tym okresie nastąpił również formalny koniec P R L u, ustroju negatywnie ocenianego przez historię. Mimo wszystko dla wielu z nas był to czas młodości, do którego wracamy z nostalgią. Polacy mierzą się z kryzysem gospodarczym, co odczuwają także rodzime firmy elektroniczne, narzekając na brak komponentów. Na ekranach kin triumfuje Dirty Dancing, a Michael Jackson pokazuje światu, że bad może znaczyć także doskonały. M T V nadaje niemal bez przerwy, w radiu króluje U dwa, Bon Jovi i Whitney Houston, Guns N' Roses debiutują z Hookiem, a na antenie T V P dwa ma miejsce premiera Panoramy Dnia, która później przerodzi się w znaną dziś dobrze Panoramę. W Stanach mają miejsce pierwsze emisje kultowych seriali Star Trek oraz The Simpsons. Na drogach pierwszy raz zauważyć możemy kultowe Porsche dziewięćset jedenaście dziewięćset sześćdziesiąt cztery. W halach sportowych króluje Magic Johnson, a w Seulu odbywają się dwudzieste czwarte letnie Igrzyska Olimpijskie, w których Polacy zdobywają szesnaście medali, w tym dwa złote. Bowers and Wilkins uzyskuje patent na technologię Matrix. W Japonii rusza nowa fala technologii, która na zawsze zmienia to, w jaki sposób postrzegać będziemy przyszłość.
I właśnie wtedy, w sercu Kalifornii, w słonecznym Los Angeles rodzi się legenda, która trwa do dziś. Infinity Kappa dziewięć, kolumny, które do dziś są świętym Graalem dla wielu amatorów dobrego dźwięku. Czy faktycznie są takie święte? A może to tylko zwykła, przereklamowana kapa? Dziś wspólnie się o tym przekonamy.
Firma Infinity została założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym przez trzech przyjaciół w garażu przerobionym na warsztat. Już pierwszy ich produkt, przełomowy Servostatic jeden, wyznaczył kierunek. Potem przyszły kolejne ikony, Tweeter Emit, średniotonowiec Emim, kultowe kolumny I R S. Infinity jako pierwsza firma wprowadza polipropylenowe membrany, potem ceramiczne, a nawet własny system optymalizacji basów Rabos. Jak to zazwyczaj bywa, mała i nieprzeciętna wpadnie w końcu ręce znanego i lubianego osiłka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku marka Infinity zostanie przejęta przez Harman International, który posiada w swojej stajni również markę J B L, a sam od dwa tysiące siedemnastego roku jest spółką zależną grupy Samsung Electronics. Czyli duża ryba zjada mniejszą rybę. Jak myślicie, czy tak powinno to wyglądać?
Robiąc research wśród kolumn retro, Infinity Kappa to zdecydowanie najczęściej pojawiająca się fraza w wyszukiwarkach. Nawet równolegle chodząc po dzisiejszych forach, bardzo często możemy się spotkać z tą nazwą. Ostatecznie tak się złożyło, że nasz widz, pozdrawiam Boguś, zaproponował nam wypożyczenie właśnie modelu Infinity Kappa dziewięć. Co ważne i kluczowe, kolumny muszą być w dobrym stanie, co dla niemal czterdziestoletnich konstrukcji nie jest takie proste, zwłaszcza jeżeli mówimy o konstrukcji, która jest dość zaawansowana w swoich założeniach. Marka Infinity na dzień dzisiejszy Działa tak naprawdę wyłącznie w segmencie car audio, natomiast wtedy, w latach osiemdziesiątych, był to bardzo mocny zawodnik właśnie w naszej dziedzinie, czyli w stajni home audio. Na wstępie wybaczcie, że odcinki serii retro pojawiają się to tak rzadko, natomiast w praktyce one wymagają znacznie więcej czasu i pracy niż takie standardowe odcinki dzisiejsze. Także jeżeli podoba Ci się to, co robimy, doceniasz naszą pracę, to poproszę Cię o lajka, poproszę Cię o suba, zostaw komentarz. Dla Ciebie to tak niewiele, a nas jednak bardzo motywuje do tworzenia coraz lepszych materiałów. Infinity Kappa dziewięć to potężna podłogowa konstrukcja o dość nietypowych proporcjach w porównaniu do bardziej dzisiejszych kolumn. Jest dość wysoka, gdyż mierzy ponad metr pięćdziesiąt, natomiast jej szerokość to pięćdziesiąt pięć centymetrów, a głębokość to zaledwie dwadzieścia centymetrów, także jeżeli chodzi o ogólne proporcje, jest dość płaska. Na dole znajdziemy osobną podstawę, która oczywiście no, służy do tego, żeby kolumna się nie wywróciła, a wynika to z faktu, że jest ona odchylona do tyłu. Obudowa to M D F z eleganckim wykończeniem po bokach, coś na kształt takich pionowych lameli. Jeżeli chodzi o warianty kolorystyczne, to występowały te kolumny w orzechu oraz w czerni, natomiast zdecydowanie ten pierwszy wariant jest dominujący. Jak wpiszecie sobie Infinity Kappa, czy to dziewięć, czy jakikolwiek inny model w Google Grafika, no to czarnych tak naprawdę będzie dosłownie kilka. Na front możemy założyć maskownicę lokowaną na kołkach, która przykrywa nam wszystkie przetworniki. Natomiast pod maskownicą znajdziemy dość charakterystyczne wykończenie z koca obiciowego. Cały pion jest nim zajęty zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ogółem kolumna ta oficjalnie przedstawiona jest jako czterodrożna, natomiast w praktyce tych podziałów na zwrotnicy jest nieco więcej. Chociażby sama sekcja wysokotonowa zrealizowana jest przez trzy, trzy tweetery, gdzie dwa zlokalizowane są z przodu kolumny oraz jeden z tyłu. Idąc z dołu mamy kolejno głośnik średniotonowy, trzycalowa kopułka wykonana z polidomu. Niżej mamy głośnik nisko-średniotonowy, który dość szeroko gra w zakresie od osiemdziesięciu do czterech i pół kiloherca, który jest wykonany z poligrafu. Jest to pięciocalowa kopuła, także jeszcze większa, a za najniższe rejestry odpowiadają dwa woofery dwunastocalowe. Patrząc na takie główne podziały, no to faktycznie jest to kolumna czterodrożna, natomiast z uwagi na to, że te tweetery są pocięte w inny sposób i każdy z nich jednak gra delikatnie innym pasmem, na upartego można by nawet powiedzieć, że ta kolumna jest pięcio- czy nawet sześciodrożna. W praktyce, tak żeby faktycznie się kolumną pobawić i jej dłużej posłuchać, to pierwszy raz spotykamy się z tweeterem zlokalizowanym z tyłu kolumny, a jego rolą jest oczywiście dodatkowe rozpraszanie wysokich tonów, przez co mamy wrażenie większej, szerszej, bogatszej przestrzeni dźwiękowej. Warto wspomnieć o szacowanej wartości tych kolumn. Na dzień dzisiejszy można je dostać za około kilkanaście tysięcy złotych, na rynku wtórnym oczywiście. Natomiast cena jest mocno zależna od samego stanu kolumn, no gdyż właśnie z uwagi na wiekowość potrzebują regeneracji, by pokazać swój pełny potencjał. Pierwotnie w momencie wydania kosztowały one trzy tysiące dolarów za parę.
Gdzie na tamte czasy, po przeliczeniu na polskie realia, no u nas trzeba by na nie średnio pracować około dziesięć lat. Te nasze konkretnie kappy, no te nasze, nie nasze, te na których sobie tutaj działaliśmy, na, na szczęście dostały należytą opiekę. Jeżeli chodzi o niskie tony, to mamy tutaj zmienione zawieszenia, gdyż oryginalnie to były pianki, natomiast zostało to zregenerowane na, zawiesze-, na zawieszeniach gumowych, co oczywiście odwdzięcza się znacznie większą trwałością. Według serwisanta taki zabieg nieco obniża nam poziom niskich tonów, także jestem bardzo ciekaw, jak zabrzmiałyby, jak zabrzmiałby ten rejestr na zawieszeniach oryginalnych. Tym bardziej, że i tak w tym zakresie jest bardzo gęsto, ale o dźwięku powiemy sobie później. Sam przetwornik natomiast na pewno jest oryginalny, co możemy poznać po kanciastym koszu, gdyż chińskie zamienniki te kosze już miały bardziej zaokrąglone. Idąc tym razem w górę, poligraf midbass pięciocalowy jest oryginalny w pełni. Jeżeli chodzi o kopułki trzycalowe, polidomowe, średniotonowe, no to tutaj sprawa jest nieco bardziej skomplikowana. Z uwagi na materiał, z jakich te kopułki były wykonane, jednak wraz z czasem były dość mocno podatne na utlenianie i po czasie parciały, twardniały, a ostatecznie potrafiły pękać. Tutaj jednak one zostały prawidłowo zregenerowane przez obecnego właściciela, a z tego co wiem, pierwszy właściciel również należycie się nimi zaopiekował. Przechodząc jeszcze do sekcji wysokotonowej, tu na szczęście nic nie trzeba robić i z reguły te tweetery wytrzymują wiele, wiele lat, także tutaj mamy typową fabrykę. Trochę tych przetworników tutaj mamy. Przetworniki odpowiednio nie zagrają bez zwrotnicy, a ta tutaj została w oryginalnej wersji, natomiast została również zregenerowana. Przykładowo kondensatory zostały wymienione na czarne Mundorfy. Jeszcze z tyłu kolumny nad tweeterem możemy znaleźć okrągłą siateczkę, maskownicę, której cel jest nam poniekąd nieznany. No, w internecie nie znaleźliśmy konkretnych informacji na ten temat. Gdzieś tam czaty G P T nam podpowiadały ogólnie, że Infinity Kappa z tej serii to są kolumny z basrefleksem. Natomiast tutaj nic się nie dzieje, tutaj nic nie dmucha. Także jeżeli znasz konkretny cel tej siateczki, wiesz co tam jest zaimplementowane, po co to jest, daj znać w komentarzu. W dolnej części nad podstawą znajdziemy oczywiście terminale przyłączeniowe, które są biwiringowe, a obok, co ciekawe, mamy cztery regulatory, które wpływają nam na średnie i wyższe zakresy. Zanim przejdę do opisu brzmienia, warto tutaj poruszyć dość istotną techniczną kwestię, a mianowicie kolumny te mają pewien przełącznik, tryb standard oraz tryb extended. Ten tryb extended, tłumacząc można powiedzieć rozszerzony, jest można powiedzieć tym docelowym, referencyjnym, a w tym trybie kolumny te potrafią spaść na niskich częstotliwościach nawet do zero przecinek siedem ohma. W praktyce jest to wartość, yy, no wręcz można powiedzieć absurdalnie niska i w momencie, kiedy te kolumny pojawiły się na rynku, było dosłownie kilka wzmacniaczy, które były sobie w stanie z nimi realnie poradzić. Nawet dzisiaj dobór pieca do tych kolumn musi być szalenie precyzyjny, szalenie, można powiedzieć, skonkretyzowany. To nie są kolumny, które możemy podłączyć do czegokolwiek, bo to przysłowiowe cokolwiek może bardzo szybko wyzionąć ducha.
Nazwa Infinity zatem wydaje się tutaj bardzo zasadna, gdyż pobór prądu przez te kolumny może sięgać nieskończoności. Na potrzeby testów nasz widz udostępnił nam na szczęście dość specyficzną końcówkę mocy Sunfire, której niestraszne jest schodzenie do takich absurdalnych, niskich impedancji. Mimo zastosowania specyficznej elektroniki, przy pierwszej sesji odsłuchowej i tak udało mi się tutaj spalić bezpieczniki. Wyglądało to w ten sposób, że zapodałem drugi czy trzeci kawałek, taki troszeczkę bardziej basowy. Możecie zresztą sobie go posłuchać. No i cóż, w momencie, gdy pojawił się taki bardzo fajny, niski dźwięk, który bardzo lubię w tym utworze, nagle nastała cisza. Zrobiło mi się ciepło, podchodzę do wzmacniacza, wyłączam, włączam. W sumie wzmacniacz działa, no ale dźwięku nie mam, ale ustał też taki charakterystyczny, delikatny przydźwięk, który ten wzmacniacz wydawał na kolumny, takie delikatne brumienie. Wiecie, jak się przechodzi koło skrzynki z transformatorem elektrycznej, no to słyszymy specyficzny przydźwięk, no to on też ustał. Natomiast sam wzmacniacz działał, także na szczęście okazało się, że to tylko bezpieczniki. Koszt tego przegięcia pały, gdzie tak naprawdę nie było jeszcze ekstremalnych poziomów głośności, kosztowało nas na szczęście jedyne jakieś pięć złotych. Natomiast przy następnych sesjach odsłuchowych dla czystego sumienia zostawiłem już tutaj troszeczkę więcej decybeli zapasu. No i przechodząc do samego brzmienia. Ogółem kolumny robią piorunujące pierwsze wrażenie. Dźwięk jest o bardzo dużej skali, bardzo dużej dynamice. Wszystko tak naprawdę na pierwszy rzut ucha jest na miejscu i to wrażenie na szczęście nas nie opuszcza nawet przy dłuższych sesjach odsłuchowych. Dźwięk od początku jest bardzo angażujący i nie da się koło niego przejść obojętnie. Tak naprawdę są to chyba pierwsze kolumny, które u nas faktycznie postawiliśmy i każdy, kto się tam od nas kręcił po odsłuchu, powiedział, że kurde fajnie. A jednak cokolwiek byśmy wcześniej nie testowali, no to te zdania zawsze były bardziej podzielone. Tym razem jednak ta nasza spójność w pozytywnych wrażeniach no, była na dość wysokim poziomie. Zacznijmy sobie od dolnego zakresu, bo z pewnością większość z Was właśnie ten zakres częstotliwości najbardziej interesuje. W końcu myślę, że dla wielu muzyka kończy się na dwustu hercach, no bo po co komu więcej, po co komu wyższe zakresy. Natomiast przechodząc do meritum. Tutaj dwa dwunastocalowe woofery robią kolosalną, dobrą robotę. Są to kolumny, które zdecydowanie subwoofera nie potrzebują, bo schodzą one bardzo nisko. Nie miałem tutaj nigdy takiego poczucia, że gdzieś te kilka herców można by sobie dosztukować, coś można by sobie nadrobić. Nie, zejście jest jak najbardziej na topowym poziomie. Bardzo często samo zejście w kolumnie, kiedy jest bardzo niskie, yy, obarcza nam inne mankamenty. To znaczy, że gdy jest niskie zejście, gdy ten bas jest bardzo właśnie taki potężny, no to mamy takie wrażenie, że przykrywa on nam resztę pasma, że całe brzmienie robi się trochę takie kluchowate. Natomiast tutaj zdecydowanie nie mamy Nie ma, nie ma, po prostu nie ma takiego zjawiska. Bas mimo tego, że schodzi absurdalnie nisko, mimo tego, no absurdalnie, często mówię absurdalnie, no trudno. E, mimo tego, że bas schodzi bardzo nisko, to jest on w pełni kontrolowany. Jest szybki, jest dynamiczny, jest różnorodny, a przy tym wszystkim jednocześnie jest bardzo równy. Nie mamy takiego poczucia, że któreś częstotliwości bardziej się wybijają, tylko działa to naprawdę w bardzo przyjemny, liniowy sposób. Słuchając tych kolumn możemy mieć takie poczucie, jakbyśmy założyli sobie olbrzymie słuchawki. To właśnie jest to wrażenie tej równości, tej dynamiki, tego wykopu. No jeżeli chodzi o niskie pasmo, no jest to naprawdę coś, co no myślę, że mało kto by był tutaj niezadowolony. No chyba że ktoś by szukał takiego basu bardziej rozlanego, dudniącego, no to wtedy Infinity Kappa nie są dla niego. Średnie tony są delikatnie wycofane, natomiast wraz z tym wycofaniem nie uświadczymy jakiegoś ocieplenia, jakiegoś zamulenia. Zdecydowanie efekt kocyka tutaj nie występuje. Przekaz jest klarowny, czysty, detaliczny, otwarty, wokale są w bardzo naturalny sposób e, przedstawione. Nie mamy tutaj tendencji w żadną stronę. Ani nie jest to zamulone, ani nie jest to jakieś ostre, chropowate, natarczywe, metaliczne. Po prostu dla mnie w punkt. Wysokie tony, no cóż, świetnie tutaj dopełniają całość. Ilość smaczków, detali. Wszystko jest jak najbardziej na bardzo wysokim poziomie. To, co bym powiedział, tak już przechodząc właśnie do tych wysokich tonów, to że największą zaletą, największym kluczem do sukcesu tych kolumn jest ogólna spójność. To znaczy, że tutaj każde pasmo jest oddane w podobny sposób. Często w kolumnach jest coś takiego, że na przykład bas jest wolniejszy, reszta jest ostra, że różne pasma, różne zakresy zachowują się w troszeczkę inna, inny sposób. Oczywiście, co może w określonych sytuacjach być pożądane. Natomiast tutaj całe pasmo jest bardzo spójne, wręcz bym powiedział jednakowe, jak, tak jakbyśmy, nie wiem, zastosowali jeden przetwornik, który ma konkretną barwę dźwięku i jest odpowiedzialny za calutkie pasmo. Tak tutaj no, zszycie całej kolumny, podział na zwrotnicach, strojenie od A do Z, po prostu majstersztyk. Jednoznacznie ciężko mi było zaliczyć te kolumny do ciemnych, tudzież do jasnych, bo one są po prostu bardzo dobrze zbalansowane i tak naprawdę też w zależności od wykorzystanego wzmacniacza będziemy w stanie wykreować brzmienie pod siebie. My akurat testowaliśmy to na właśnie wspomnianej końcówce Sunfire, która jest bardzo mocna, która jest w stanie bardzo wiele wytrzymać, natomiast z tego co wiem, to nie jest najbardziej wyrafinowany sprzęt, który wyciągnie absolutnie top możliwości tych kolumn. Nawet w naszych komentarzach spotkałem się z, z postami, które sugerują, że do tych kolumn podłączaliście no, końcówki mocy dwa razy, końcówki mocy typu klasa A, dwieście pięćdziesiąt watów, jakieś krele, jakieś po prostu totalne topowe konstrukcje i no, założę się, że wtedy te kolumny potrafią pokazać jeszcze zdecydowanie więcej. Także ten sufit jakościowy dla tych kolumn jest bardzo wysoko, natomiast pamiętajcie właśnie o tej dość specyficznej kwestii. Piec musi być bardzo mocny, bardzo wydajny i nie może się bać niskich impedancji. Z racji tego, że to jest drugi epizod retro, to bardzo chętnie bym porównał sobie brzmienie tych kap K P do wcześniej omawianych kantonów C A trzydzieści, C A pięćdziesiąt. Wiadomo, że tamte kolumny były aktywne, czyli można powiedzieć, że mamy troszkę inną konstrukcję, no bo tam mieliśmy komplet, wszystko w jednym, tutaj jednak są kolumny pasywne, więc mocno wszystko jest zależne od wykorzystanej elektroniki. Natomiast dźwięk jest dźwiękiem, wrażenia są wrażeniami, więc dlaczego by tego nie porównywać? E, ogółem uważam, że Infinity to jest level wyżej, jednoznacznie, tak naprawdę pod każdym względem. W kantonach jednak bas był nieco wolniejszy, e, nie schodził tak nisko oraz był nieco bardziej podbity w swoim wyższym zakresie, co też poniekąd wynikało z samej zwrotnicy, bo tam chyba był filtr, filtr subsoniczny z tego co pamiętam, ale to szczegóły znajdziecie właśnie w naszym poprzednim, poprzednim retro materiale. Przechodząc natomiast wyżej, w kantonie środek był bardziej wycofany i już miał taki efekt kocyka, miał taki efekt ocieplenia, nie był aż tak wyrazisty, a góra potrafiła czasami zakłuć. Miała bardziej metaliczny charakter, co komuś może się podobać, natomiast w momencie, gdybyśmy słuchali głośniej, gdybyśmy słuchali dłużej, no to jednak ta natarczywość, ta metaliczność tam bardziej się dawała we znaki. Także ogółem w mojej ocenie Infinity Kappa dziewięć y, równa się znak większości nad Canton C A pięćdziesiąt. Taka jest moja opinia. Za sekundkę posłuchacie próbki demo tych kolumn, jak również porównania z kilkoma dzisiejszymi konstrukcjami. Natomiast y, zamiast taką czarną planszetkę tylko Wam wyświetlać, że jest to odsłuch poglądowy, no chciałbym tutaj podzielić się może troszeczkę głębszym wnioskiem, jeżeli chodzi o rejestrowanie kolumn i później odtwarzanie ich przez YouTube'a. E, wiadomo, że jest to nie do końca miarodajne, no bo kolumny przechodzą przez y, mikrofony, przechodzą przez interfejs, później przez program, później przez YouTube'a, później dopiero przez Wasze przetworniki, przez Wasze uszy, przez Waszą akustykę, także po drodze mamy milion zmiennych, które jednak ten osąd mocno nam tutaj zmieniają i nigdy nic nie zastąpi Wam spotkania z kolumnami na żywo. Ale tutaj zmierzam do tego, że czym wyżej idziemy z jakością dźwięku, czym lepsze sprzęty tutaj przedstawiamy i staramy się zarejestrować, tym tak naprawdę one są bardziej wykastrowane względem rzeczywistości. Tak jak nagrywaliśmy sobie kolumny tam za dwa, trzy, cztery tysiące złotych, takie dzisiejsze, nowe, no to mówimy o w miarę niskiej półce cenowej, także tam te odsłuchy coś więcej są w stanie nam pokazać, są bliżej prawdy. Natomiast im wyższa jakość dźwięku, im jesteśmy wyżej, no tym jednak te odsłuchy zdalne uważam, że są coraz bardziej poglądowe, a coraz mniej mają wspólnego z rzeczywistością. Natomiast mimo wszystko wiem, że bardzo chętnie ten fragment jest odsłuchiwany, jest odtwarzany, także posłuchajcie.
Clocks are creeping on the wall. Swallowtail heeds the northern call. And the last of the frost will thaw, reborn. In the warm of the spring, I recall everything once more. Heavy air and the smell of rain. Muddy grass is across the plain. Red-winged blackbird, soft refrain, reborn. In the warm of the spring, I recall everything once more.
끌어와 내게 가까이. Don't stop when you roll 느려질 틈 없는 긴장 속에 널 더 탐해. 내 손끝에 너란 나는 걸 알면서도 빠져들어 너 벗어날 수 없게. Tick tock tick tock 잔을 채워 너의 deeper deeper 자꾸 쏟아지네. 천천히 조여봐 내 숨결까지 위태 위태하게 함께 춤을 추자. 아슬아슬해 보여 네가 날 흔들 때 숨막히는 chemistry. 이건 게임이 아니야. 너도 알잖아. 우리 vibe 끌어당기던 대로 rewind. Baby we can burn it up. 지겹지가 않아.
Podsumowując zatem nasze spotkanie z Infinity Kappa dziewięć należy zaliczyć do zdecydowanie tych bardziej udanych. Kolumny bardzo trafiły w moje uszy, celnie trafiły w moje upodobania dźwiękowe, jak również reszty współpracowników, co można w takim razie przełożyć na to, że one są no, faktycznie takie dobre. W naszej niedawnej ankiecie, którą przeprowadziliśmy na YouTubie, Infinity Kappa co prawda zajęły drugie miejsce pod kątem popularności, natomiast z racji na łatwą dostępność, która nam się nadarzyła, postanowiliśmy od razu się nimi zająć. Pierwsze miejsce natomiast należało do Yamaha N S tysiąc M. I tutaj pytanie do Was. Czy ktoś posiada te kolumny z Was i chciałby się z nimi z nami podzielić? No to będzie nam bardzo miło, gdyż bardzo chętnie zaaplikowalibyśmy je do któregoś z kolejnych odcinków z serii retro. Zastanawiam się również, czy z tych materiałów retro nie stworzyć czegoś na wzór rankingu, jakiejś tabelki, gdzie z każdym epizodem byśmy dokładali kolejną pozycję, no i ona by była ulokowana gdzieś właśnie w naszym zestawieniu. No na dzień dzisiejszy mamy aż dwie pozycje, czyli numer jeden dla mnie to by było Infinity Kappa dziewięć, numer dwa to był Canton C pięćdziesiąt. Co będzie dalej? Zobaczymy. Także daj znać w komentarzu, co sądzisz o takiej koncepcji, jakby to mogło wyglądać. Zróbmy tutaj delikatną burzę mózgów. Na dziś natomiast to wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia.